Witam Was w pierwszym dniu pięciodniowego vloga.
Hej kochani, witam Was na moim kanale Świat Agatki. Jestem dziś u Oli. Ola. Ona ogólnie montuje film na swój...
Hejka! No, montuję filmik dla was.
No, dlatego tak niezbyt. Ogólnie to dzisiaj idziemy z nią w góry i będziemy się na bank dobrze bawić. A ja w tym czasie, co ona montuje, to ja w tym czasie nagrywam dla Was.
To wszystko, kochani, się robi wszystko dla was.
Tak, a ja w tym czasie nagrywam vloga, który będzie trwał równo 5 dni, może nawet trochę dłużej.
Tak.
Więc tak, i będziemy kawałkami montować. Dziś o 2:00 wyjeżdżamy, więc czeka nas bardzo, bardzo dużo pracy i długa podróż.
Dużo pracy i zmęczenia i dla was właśnie pracy.
Tak. Tak, i dla nas właśnie montowania tych filmów, więc na pewno docenicie to. I jeżeli chcecie to docenić, to zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Oczywiście zawsze do tego zachęcam na początku odcinka.
Macie tutaj subskrypcję pokazaną pod Agatką.
Tak, tu będziecie mieli pokazaną.
Tak.
I teraz widzimy się już może po kolacji albo na kolacji.
Mhm.
Ogólnie już zjedliśmy kolację, niestety nie było focacci, więc musieliśmy jeść co innego. Ale kanapki były pyszne. Ja jadłam akurat z samym masłem i rzodkiewkę obok, więc super, ale była pyszna, na serio. Zaraz idziemy z psem na spacer. Pokażemy wam oczywiście to. Ale patrzcie, jakie jest piękne niebo. Nie wiem, nie mogę obrócić kamery. Kurde, nie widać. Ale jest takie cudne niebo normalnie. Nie ma chmur. Nie ma chmur. Jest takie super. Po prostu nigdy takiego nie po prostu nie widziałam. Nieważne. Więc też idziemy z psem na spacer, więc zaraz się widzimy na spacerku. Ubrana Oleczka się ubiera. Więc zaraz ruszamy w drogę z pieskiem. O, tu Ola. Ola. My już wróciliśmy.
Hejka.
Oli się montuje film, pokaż. Ona już jest w ogóle umyta, wszystko.
W ogóle tak długo to leci. Widzicie, jak się staramy.
No, mamy niebieskie oczy.
Tak, widzicie jak się...
Ja się jeszcze bardziej, nie chcę się obrażać, ale się jeszcze bardziej staram, bo ja chcę to nagrać 5 dni.
Czekajcie, bo widzowie nie widzą.
Jeżeli jeszcze nie wiecie.
No. Znaczy, ja też planowałam, ale pomyślałam sobie, że to będzie za długo, a ja przecież mam limit czasowy. I to mi utrudnia.
A, no właśnie. No.
A tak bym widzowie to zrobiła pięciodniowy, ale niestety takie.
Dobra, to teraz tak. Dobra, pokaż na mnie na chwilę. To jest ten squishmallow, co dostałam od Oli. Jest taki cute. To jest, nie wiem, cytrynka w sumie taka.
I tak wyglądają ogólnie zdjęcia z tej mini drukarki. Więc teraz tak, Ola opowie Wam historię, jak to się stało, że mam tego Squishmallowsa.
Mhm. I to było tak, że <clears throat> my wracałyśmy z baletu i ja zaproponowałam, czy wyjdziemy sobie do Żabki coś kupić.
Trzymaj go.
Kupić, tak. <laughs> I ogólnie zamiast do Żabki, bo nic tam nie znalazłyśmy, tylko jedynie właśnie te Oshi, to jak Agatka, ja za Agatką wracałam, to zobaczyła, ojeju, jak ja chcę te pluszaka, co nie? I poszłyśmy do tego sklepu, to był taki niby kiosk chyba, ale
No kiosk, taki wiecie, jak są zazwyczaj na każdym rogu, nie?
no. No i weszłyśmy i zobaczyła taką jedną zabawkę, co była na plakacie i powiedziała, ojeju, ale fajna. I pan <coughs> przepraszam. I pan zaproponował, że tam są jeszcze inne, ale ze zwierzątkami, bo tam było z jedzeniem. No i później podeszła, a tam były Squishmallowsy. No i powiedziała, nie, no ja muszę mieć tego Squishmallowsa. Ja tak naprawdę jej kupiłam, dlatego że się jej odwdzięczyłam, bo ona mi kupiła taką kapibarę bardzo fajną. Ona kosztowała 30 może, a ja jej kupiłam za 40. Ale no, zawsze można.
Nie, 39,99.
A, to ważne. No. I ogólnie tak się stało, że jej kupiłam takiego właśnie słodkiego. Proszę.
Dziękuję bardzo.
I po prostu wiedziałam, że ona to chciała, także jej to kupiłam. Trochę miała zawahanie, bo niektóre były takie fajne.
Tak, był taki, co zmieniał się, ale on był taki brzydki trochę, bo on tak dziwnie wyglądał.
No trochę tak, no.
Więc teraz macie taką w sumie taki plot twist. On jedzie z nami, on będzie z nami szczyty zdobywał.
Mhm.
Szkolny.
Ogólnie mogę powiedzieć, dlaczego nie mogę też robić właśnie tych pięciodniowych vlogów.
No.
Jest coś takiego, że mam na 2 godziny limit czasowy i nie mogę mieć na CapCuta, dopiero tyle się zrobiło właśnie. I ja nie będę umiała zrobić w jeden dzień właśnie, a ten pięciodniowy będzie właśnie przez kilka dni trwał, a ja w jeden dzień nie będę potrafiła wszystkiego sprawdzić, czy tamtego. I niestety właśnie tylko przez tylko 2 dni bym umiała... Co? I tylko przez
Nic. <laughs> Ej, to było widać.
<laughs> tylko 2 dni umiem tylko zmontować, bo tyle mi tylko starczy czasu. No ale niestety, bo to tylko dlatego, że to się tak długo robi. No i takie niestety życie. No ale dobrze, że mam ten limit. Moim zdaniem dobrze, że mam ten limit czasowy, bo jak...
<laughs>
<laughs> bo trochę mi pozwala mniej siedzieć przy komórce. No i oczywiście przepraszam was za to widzowie, ale max umiem tylko 2 dni.
Ej, to moi widzowie.
To mój kanał.
Przepraszam widzowie Agatki, no ale niestety nie mogę.
Dobra, no to już koniec i teraz nie wiem. Może się widzimy w aucie, bo ja tak wam obiecuję, a potem się widzimy jeszcze w domu, więc do zobaczonka, nie wiem gdzie. Ja sobie tak oglądam.
Jezus, no to jest, Boże, ja zrobiłam coś takiego, że ja... To jest wszystko darmowe! To Kaufland, może nie darmowe, ale coś tam było napisane, także to jest... O!
<laughs> Bo ona nie dała w momencie reklamowej karteczki <laughs> muzyki.
Jezu, proszę, proszę! Jeszcze większa beka.
Beka.
Weźcie proszę, nie oceniajcie tego, proszę, bo ja to tam wstawię.
Daj mi squishmallow, co robisz? <laughs> Śmiałaś się. Nieważne. To była nasza mini odklejka.
Witam Was już w drugim dniu pięciodniowego vloga.
A ogólnie my już jedziemy. Ola przyszła. Ja przed chwilą narysowałam taki obrazek, ale ogólnie jest już 5:58. I my sobie właśnie jedziemy w góry, bo my jechaliśmy od dróg o 1:30 i my poszliśmy spać i zapomnieliśmy dla was nagrać. Co jest Squishmallow obok mnie i sobie jedziemy, więc super. Więc do zobaczenia, jak będziemy na miejscu. Ogólnie idziemy do Maka, więc no. Więc widzimy się w Maku albo jak już będziemy z powrotem w aucie. Ogólnie to już jesteśmy w górach. Zapomniałam dać znać po maku, ale był pyszny. Ja zjadłam sobie suchego croissanta maślanego i zaraz pokażę Wam piękne widoczki. A potem zrobię taki mini room tour naszego domku. Jaki mamy piękny widoczek, tego tak nie oddaję, ale patrzcie, jakie piękne góry, tutaj jakiś domek. A tu my. Zacznijmy od naszego pokoju. Tu jest łóżko Oli. Tu jest łóżko moje. Tu jest taka lampka nocna, takie, nie wiem, taka półeczka. Mega, mega cute dywan. Taka piękna, takie piękne lustro. Siema. I no ogólnie to jest nasz pokój.
Tu jest naszego wujka i cioci, w sensie Oli, wujka i cioci, tu jest pokój taki. Dwuosobówka, więc też spoko. A, i tu jestem znowu ja. Hejka!
Mamy lusterko też.
Tak, pokazywałam już. I zaraz wam pokażemy resztę.
Ogólnie pokaż twój kciuk. Pokaż.
Tak, robiłyśmy coś w aucie, nieważne. I teraz lecimy do następnego pomieszczenia, ale to będzie już w takiej dla nas następnej części. I tu Ola. Zaraz ruszamy w drogę na szlak w góry.
No.
Oczywiście po to przyjechaliśmy, ale nie pokazałam wam łazienki dużego pokoju, no ale nie chciałam zbytnio.
Mhm.
A teraz pokażemy wam nasze podwórko.
Mhm.
Tutaj jest Ola. I teraz tak, zacznijmy. Będziemy wokół domu, bo tu jest bardzo duże podwórko. Tutaj Ola siedzi na bardzo dużej bujawce, która jest mega, mega fajna.
Bardzo dużo. Mhm.
Tu są takie drążki. Taka wspinaczka. Tu mamy bardzo dużo miejsca na jakieś akrobacje lub coś. Po prostu jest tu fajnie bardzo. Tu mamy taką, nie wiem jak to nazwać,
Niby taras.
taki taras, taki mini taras i tutaj są już drzewka. To w sumie tyle. Po drugiej stronie nie wiem, czy kogoś nie ma, więc po prostu tutaj wam nagram. Tu jest tak.
Jesteśmy na pierwszym piętrze.
Tak, my mieszkamy na...
Bo jest parter i pierwsze piętro i jesteśmy na pierwszym.
Tak, jesteśmy na pierwszym. Jest tu mega, mega fajnie. Mega polecamy to miejsce, co nie?
Mhm.
Już nagram coś dla was, jak będziemy jechać autem w góry, w sensie.
Do góry.
Tak, i potem nagram jeszcze coś dla was, jak będziemy na szczycie, albo jeszcze będziemy wchodzić na ten szczyt.
Mhm.
Więc no. Czemu machamy? <laughs> Do zobaczenia! My już jedziemy. Jaramy się. Ja myślę, że wejdziemy na szczyt, a ty? Myślisz, że wejdziemy?
Mhm.
No, na bank wejdziemy. Jestem taka podjarana też.
Mhm.
No, więc widzimy się, jak będziemy już w górach, w sensie w górach, <laughs> już jesteśmy w górach, jak będziemy już wchodzić na górę. Dopijamy już do końca. Pyszka, to nie jest kola. Nie wiem, oszukali nas. Oni tu napisali, że to kola, a to jest Lipton. Lipton.
Nie pytają, żeby nie...
No, ogólnie my z Olą już wchodzimy. Więc no. Jest trochę zmęczenia, ale wchodzimy chyba na górę, która ma...
Plackowska.
Plackowska się nazywa i nie wiem, ile ona ma. Mi się wydaje, że ona miała 948 metrów nad poziomem morza, ale może ma trochę więcej, więc spotkamy się, jak już będziemy na szczycie. Ja my już jesteśmy prawie na szczycie, jak się czujesz?
Dobrze.
Ja zmęczona.
No. Przed chwilą było tak stromo, że chyba z 5 razy się poślizgnęłam. Może nawet 20, ale mimo to będziemy na bank dzisiaj na szczycie. Więc widzimy się już, jak będziemy dochodzić, albo już będziemy na szczycie. Jest, mamy to szczyt. Jesteśmy na szczycie, ubrałam bluzę, bo już się chłodno robi, zaraz ubiorę kurtkę. Ale mamy to pierwszy szczyt w 2025 roku zdobyty i jutro lecimy na kolejny, może nawet dwa, więc...
A to jest wyższa czy mniejsza góra?
To jest najmniejsza, co tam gdzieś
To jest ta wyższa góra czy mniejsza?
Przed chwilą zjadłam obiadek, ja jadłam rosołek, a Ola to jest. Ola, pokaż się. Ona je nuggetsy, więc no. Tak, teraz moje, którego już nie ma, ale to nic. A my już ogólnie grałyśmy w grę dawno, była dosyć okej, ale mogła być lepsza. I już zaraz idziemy spać, więc widzimy się jutro w dniu trzecim, więc do zobaczenia do jutra.
To już trzeci dzień pięciodniowego vloga.
My już wstałyśmy. Teraz się będziemy ogarniać. Ja już myłam zęby, Ola nie wiem, myłaś zęby już?
Jeszcze nie.
No więc Ola jeszcze będzie myła zęby. My już wstałyśmy dawno temu.
<clears throat> Chyba ty.
No ja, bo ona później wstała. I już w sumie jedliśmy śniadanie, więc dziś jedziemy na dwie góry.
Które ci jedzie ponad godzinę.
Tak, najpierw jedziemy godzinę 5, a z tamtej góry na szczęście będziemy jechać tylko 20 minut, a stąd byśmy jechali godzinę i 30 minut, więc no, widzimy się, jak już będziemy ogarnięte i gotowe do wyjścia. Mam dziś taki outfit i jestem już gotowa, więc widzimy się już, jak będziemy jechać w samochodzie. Już jedziemy, tu Ola. I wzięliśmy swoje drukarki, więc będziemy na bank coś drukować. Pewnie jakieś zdjęcia albo coś innego. Więc do zobaczenia, jak już będziemy na pierwszej górze lub jak już będziemy po pierwszej górze. Do zobaczenia! Idziemy i widzieliśmy koniki, przed chwilą wam nagrałam, więc dorzucę do tego filmiku. Jesteśmy już prawie na szczycie, jeszcze tylko kilka metrów, więc widzimy się na szczycie. Piękne widoczki. Na wieży widokowej, patrzcie, jakie piękne widoczki tylko.
Już chodźcie.
Przeciekajcie, ładne. Tu mamy. Pięknie wcinasz. Wracamy. Byliśmy na obiedzie ogólnie i na straganach. I ja sobie kupiłam kapibarę. Ona była dosyć droga. Dwa bryloczki dla moich rodziców. I taki Sonny Angels. Po dwie dyszki on był i zobaczymy, co trafimy, ale to już na shortsie.
Witam Was już w czwartym dniu, już jutro wracamy.
Hejka, ogólnie zapomniałam nagrać, jak wstałyśmy i się ogarniałyśmy, więc jest Ola.
Ja ogólnie nagrywam od nowa film, bo mi wczoraj nie wyszedł.
No, więc tak. Ogólnie to nie wiem, nie nagrało się na shortsa, nagrywałam drugiego, nie nagrało się, więc pokażę wam po prostu teraz już takiego Sonny Angelsa trafiłam. Wczoraj już też nie nagrałam wieczorem nic, bo zapomniałam też i...
Tak wygląda opakowanie, bo to jest niby podróbka.
Tak, ale oryginal ma inne jednak.
No.
I wczoraj też już nie nagrywałam, bo mnie...
Ono kosztuje ogólnie 20 zł.
Tak, wczoraj już nie nagrywałam, bo mnie palec też bolał, więc no. Później wam powiem, co się stało, a teraz jedziemy nie w góry, ale jakieś fajne miejsca na pewno dziś zwiedzimy, więc do zobaczenia.
Nie wiemy, jedziemy w ciemno.
Nie wiemy, jedziemy w ciemno, więc mamy nadzieję, że będzie fajnie. I jeszcze wczoraj byliśmy na lodach, więc super było. I ja zjadłam dwie gałki. Jakie miałaś?
Ja też. Ja miałam snickersowe i śmietankowe, a Agata miała cytrynowe i z posypką.
I truskawkowe miałam. I jeszcze posypkę miałam dodatkowo, więc super. Więc do zobaczenia, jak już będziemy na miejscu.
No.
Hejka, teraz jesteśmy w solowej plaży, w sensie tutaj wdycha się świeże powietrze ponoć i właśnie wtedy jest lepiej nam, więc takie tutaj są patyczki i przez to właśnie leci woda ze solą. Jest to bardzo fajne. Tutaj Ola, jak Ci się podoba?
Jest wspaniale i ładnie to pachnie.
Tak, to pachnie takim świeżym po deszczu albo taką świeżą wodą właśnie.
Takim mokrym drewnem pachnie mi to.
O tak, a ja lubię mokre drewno.
Ja lubię mokrą trawę.
No, a tutaj jest trochę brudne, bo na tamtym filmiku też wam pokazywałam.
No mam na nią alergię. Bo to jest sól.
Ale nic nie mówiłam. Ale to nie jest takie bardzo brudne.
To jest sól.
To jest po prostu sól, która tutaj kapie.
Bo ta woda jest połączona z solą.
No. Tak, i po prostu to tak leci i jeżeli tu coś poleci, to po prostu ta sól zaschnie. Więc do zobaczenia w aucie chyba już. Ogólnie pijemy sobie piciu.
Izotonik. Palę ci okulary.
Tak, przed chwilą jadłyśmy podróbę Seven Daysa i nie była ona dobra. Takie
Strasznie płynne były czekolada.
czekolada. Takie piciu pijemy, mamy matching w ogóle. Ola ma już mało, a ja mam jeszcze pełno.
Mhm. Spragniona byłam.
Ona była spragniona do picia. Więc do zobaczenia już w aucie, albo jeszcze jak coś będę chciała, to do Was wrócę. Idziemy sobie do restauracji, tu Ola. Tu mamy polska kuchnia. Tutaj mamy restaurację sobie. I zjemy na dworze, czy jak?
Nie, może trzy
No to zobaczymy, ile będzie miejsc. I damy wam znać. A ogólnie jesteśmy w restauracji, tu jest Ola.
Co ja ty?
I tak, tu mamy, dostaliśmy takie piękne.
Pewne szpinakowe pyry. Pyry.
I będziemy sobie teraz przeglądać menu. Ogólnie nie wiem, czy tutaj...
Zupy domowe.
O.
Masz tutaj zupy domowe. Nie tu. Gdzie to jest? Na śniadanie, nie dzień. Po tym. Masz tutaj.
A.
Ja pizzę sobie wezmę. Jakąś.
Zupa dnia. Codziennie przygotowujemy inną zupę. Kurczę, nie ma tu rosołu? Naprawdę?
Nie mam, ale możemy się zapytać.
No nie ma tu, więc...
Ej, czy widział, czy jest focaccia? Ej, chyba focaccia jest.
Gdzie?
Dobra, nie ma. Myślałam, że jest.
A, więc no. Więc teraz sobie znajdziemy i powiemy wam, co bierzemy.
Ja zabiorę margaritę i koniec.
Ona sobie bierze margaritę, więc ja zaraz wam powiem. Ja sobie biorę nuggetsy.
Wiedziały, co powiedzieć. Tak.
Ona margaritę i jeszcze bierzemy jedną, tak, jedną dużą i cytryną, więc pokażemy wam, jak to wygląda, jak już będzie u nas zamówienie.
Jakieś picie litrowe. Woda z miętą i z cytryną. Mhm.
Jeszcze czekamy na kelnera, aż przyjdzie.
U, specjalność, kochany to jest.
Więc ogólnie już pani do nas przyszła i już zamówiliśmy wszystko.
Mhm.
Jeszcze wzięliśmy, nie wiem, czy wam mówiłam, dzban litrowej wody z cytryną i miętą, więc zobaczymy, jakie będzie.
Ile to wyjdzie?
A jest 78 zł.
No.
No, trochę drogo, ale poczekamy.
No ale starczy może mi na szczęście, bo ja płacę.
Tak. Więc poczekamy sobie. No.
<laughs>
Więc poczekamy sobie i zobaczymy.
No, ale jak poprosi, żeby 21 zł, to po prostu będzie się 2, 1 i wystarczy nam.
2 i 1. <laughs> Nie no, żartujemy oczywiście, ale no bardzo fajnie.
No.
Tutaj jest bardzo fajny klimacik.
W ogóle muszę zmienić portfel, bo... <laughs>
Więc do zobaczenia, jak już przyjdzie do nas pyszne jedzonko. Mam nadzieję, że pyszne. Nie, to już przyszła nam woda z cytryną. Taką zamówiliśmy sobie w dzbaneczku, żeby tak...
Tak. I takie szklaneczki ładne.
I szklaneczki dostaliśmy właśnie. Weź sobie.
Ach, dzięki.
I oczywiście, tak jak zazwyczaj jest w restauracjach, pewnie już się domyślicie, takie sztućce w koszyczku.
No.
Więc teraz stosujemy sobie wodę z cytryną i miętą. Teraz sobie nalewam wodę.
No. Pomóc ci?
Nie, ja sobie dam radę. Jakoś z tym palcem. Tobie też od razu nalejemy.
Nie, ja sobie naleję.
Nie, ja sobie...
Aha.
Powiedz tylko ile, dobra? Już?
Nie.
Mogę ja cytrynkę?
Tak, doj.
Ale ja chciałam.
A! A to czekaj, może się wygrzebie.
Nie, tu przed chwilą była mała kraksa i nam się to nie nagrało, ale wlewałyśmy tą wodę.
Aha.
Już wam chyba na innym odcinku, na innym kawałku.
O Jezu, nie mogę wpisać.
Mam taką piękną cytrynkę. Testujemy sobie, czy jest pyszna, czy jest niedobra.
Ja sobie na później zostawię.
Dobra bardzo. Gazowana lekko, taka w sam raz, taka idealna, leciutka woda. Moja ocenka to 10 na 10, więc do zobaczenia, jak przyjdzie jedzonko. Przyszło na razie moje nuggetsy, tak to wygląda. Więc czekamy teraz na jedzonko Oli. Chyba już się nie może doczekać, bo zjada mi surówkę, ale jej pozwoliłam, bo nie lubię. Więc do zobaczenia, jak Oli przyjdzie. Ogólnie to tu jest Ola. To jest w ogóle przy naszym domku.
A.
<clears throat> Dobra pizza? Jak oceniasz w skali od 1 do 10?
Aha. 10 na 10.
Ja oceniam moje danie też 10 na 10, jest przepyszne. Niezbyt lubię nuggetsy. Niezbyt lubię mięso.
Niezbyt lubisz frytki.
A to jest pyszne. Zaskoczyłam się, ale pozytywnie. Mega dobre, więc widzimy się, jak już zjemy i wrócimy do domku. Albo będziemy jeszcze gdzieś szły na jakiś może deserek, więc do zobaczenia.
To już ostatni dzień pięciodniowego vloga.
Już wczoraj nic nie nagrywałam, ale witam Was w dniu piątym pięciodniowego vloga, czyli to jest ostatni dzień naszego pięciodniowego vloga w górach, więc witam Was w piątym dniu i przepraszam, że wczoraj już nic nie nagrałam, ale po prostu bardzo bolał mnie palec i no nie mogłam nagrać nic, więc no, do zobaczenia. Do zobaczenia, do zobaczenia za chwilę, jak już będę się ogarniać i ogarniecie się ze mną, żeby ten vlog nie był bardzo krótki, chociaż 25 minut. Ogólnie już jestem w łazience i teraz będę się ogarniać, więc zróbcie to ze mną i po prostu puszczę jakąś fajną muzyczkę, jak będę to robić.
Mam outfit, to was pokażemy. Tak się prezentuje. Spodni nie widać. Takie jeansy już wam w sumie pokazywałam, więc teraz będziemy się widzieć już w aucie, więc do zobaczenia w autku. Ola, przywitaj się. Była coś tam.
Ja.
No, więc zaraz wyjeżdżamy, więc widzimy się, jak będziemy już jechać. A my już ogólnie dawno jedziemy. Więc trochę słabo, ale widzimy się już w maku. Może wejdziemy do maka? Albo później po prostu. Tu Ola? Co? Nic, no mówiłam, że ty. No i co? Byliśmy w maku, Ola tu. Mamy nuggetsy, ja mam 9 karty mamy. Ola też. Więc no, teraz widzimy się już w domu, ale...
Ale tam wiesz, było zablokowane, że ciężko było nawet dojechać.
Co? No, do domu, a potem w szpitalu. Pojedę do szpitala. Więc no. Do zobaczenia, jak już będziemy na miejscu. Ola, pożegnaj się, bo już zaraz wysiadam. I ten dam znać wam w nocy jakoś około, nie wiem, około której wrócę, albo może wieczorem się zaskoczę, co z tym pani.
Czy mam złamane, czy po prostu to jest jakieś bardzo mocne zbicie, więc do zobaczenia.
Tak, ogólnie już wczoraj wróciłam ze szpitala, teraz jestem u mojej babci, bo dziś nie byłam w szkole, a jutro już idę do szkoły. I tak, powiem tak, palec na szczęście nie jest złamany, jest bardzo mocno stłuczony i mam takie coś, na 2 tygodnie muszę mieć go usztywnionego. I jutro przyjdzie do mnie taka szyna i to wtedy nie musi być ten palec złączony, więc będę mogła prawdopodobnie normalnie pisać już pojutrze w szkole. A tak to będzie tylko ten mały i będzie taki metal. To jeszcze wam pewnie, jeszcze ten filmik pewnie wleci w środę, bo jutro jeszcze wam jak to przyjdzie, to wam dogram pewnie kawałek, jak to wygląda. I wtedy będzie to nałożone na ten palec, obbandażowane i po prostu będzie taki bardziej usztywniony i bez tego. Więc pokażę wam już jutro, jak ta szyna będzie wyglądać i mam mieć takie, nie wiem, pewnie już mówiłam, na 2 tygodnie i mam 2 tygodnie zwolnienia z WF-u. Więc do zobaczenia jutro.
Co? Bandaż na szynę, więc no, nie wygląda to zbyt ładnie, ale no to nie ma wyglądać, tylko ma służyć. Więc do zobaczenia w następnym vlogu. Mam nadzieję, że wam się spodobało i zostawicie <laughs> łapkę w górę i subskrypcję, więc bye!